Miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ale miłość to żywy Bóg, który czeka na ciebie. To żywy Bóg, kochani. Ja nazywam się Tomasz Partes, mam osiemnaście lat i znam osobiście Boga, który jest miłością. Ludzie często mówią, że właśnie Bóg to miłość. Bóg to miłość. I tak wszystkich trzeba kochać. Wiecie, jest w tym część prawdy. Ale ta miłość dała swojego Syna, Jezusa Chrystusa, abyś ty Go przyjął jako swojego Pana i Wybawiciela, abyś był zbawiony. To jest miłość. To, że Bóg dał Syna, który chodził po tej ziemi, następnie umarł za wszystkie twoje i moje winy, za wszystkie twoje choroby, za wszyst- cały grzech, całą konsekwencję grzechu, który był należny dla mnie i dla ciebie. Abyś żył, abyś żył, abyś w końcu żył. Nie żył w depresji. Nie walił się po kątach tego świata, gdzie tu zrobić, jak tu się podnieść z tego dna. Właśnie tak, przez przyjęcie Jezusa. Kochani, kiedyś chciałem popełnić samobójstwo. Miałem myśli, które mnie oskarżały, które mówiły mi, że jestem nikim. Wiesz, o czym mówię, też to masz lub miałeś. Ale wtedy, gdy miałem piętnaście lat, zawołałem do Boga, do, prosto do Niego, żeby zabrał to ode mnie. Narodziłem się na nowo. Uznałem Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I od tamtego momentu nie miałem ani jednej myśli samobójczej, ani jednej myśli depresyjnej. Mam się doskonale. Z dnia na dzień coraz lepiej i ty też tak możesz mieć. Wiecie, kochani, nie jesteśmy tutaj dla siebie, żeby poopowiadać troszkę, troszkę się podbudować, jakieś punkty zaliczyć. Nie wiem, może kasę ktoś nam daje. Nie, robimy to za darmo. Dlaczego? Bo nas to wyswobodziło. Dzisiaj jesteśmy wolni. Mówimy do was z poziomu wolności, ale nie jesteśmy wyżej od was. Rozumiecie? My tylko uznaliśmy Jezusa, przyjęliśmy ten prezent. I ty dzisiaj to możesz również zrobić. To nic nie kosztuje. Nie musisz wpłacać na różne zbiórki charytatywne. Nie musisz chodzić nawet do kościoła. Rozumiesz? Bo zbawienie jest za darmo. Nie przez chodzenie do kościoła. Jezus nigdy nie powiedział, chodź do kościoła, może pójdziesz do nieba. Nigdzie Jezus tak nie powiedział. Ani też Jezus nie powiedział, abyś był dobry, to może sobie zasłużysz na niebo. Nie. On powiedział, że jest jedyną drogą, jedyną prawdą i w nim jest życie.
To powiedział Jezus, Król Królów i Pan Panów. Nie wiem, za kogo dzisiaj uznajesz Jezusa. Może za wydmuszkę wielkanocną, może jeszcze za coś. Ale chcę ci powiedzieć, że Jezus jest silny, jest mocny i jest żywy. On nie wisi na krzyżyku. Jezus jest żywy. Jezus zmartwychwstał. A ludzie jakby sobie taką pauzę włączyli w mózgu. Zobaczyli sobie Jezusa, powiedzmy, że zobaczyli i włączyli pauzę. Dwa tysiące lat temu sobie pauzę wcisnęli, jak jeszcze Jezus ten wisiał na krzyżu. I teraz sobie noszą krzyżyki. Ale co to dla ciebie znaczy? Czy Jezus jest żywy w twoim sercu? Czy tak samo uśmiercony jak na tym krzyżu? Czy Jezus w tobie żyje? Czy On jest żywy? Czy On ma moc w twoim życiu? Czy tylko to taka nazwa produktu Jezus? Jezus. Wezmę kawałek chlebka, o Jezus. Tak? Nie mamy pół godziny. O, ile będziemy chcieli, tyle będziemy. O, proszę bardzo. Bardzo dobrze. I tak właśnie jest, kochani, zawsze, zawsze, że są ludzie, którzy idą na maksa za Jezusem, którzy Go kochają sercem. I są ci, którzy mówią, a kiedy to się skończy? A kto dał pozwolenie? A ja zadzwonię na policję? <laughs> Za czasów Jezusa było tak samo. I dzisiaj jest tak samo. I dopóki ten świat istnieje, będzie ciągle tak samo. Tylko widzicie, jak spojrzymy na życie tych ludzi, którzy idą za Bogiem na maksa i porównamy ich życie do tych ludzi, którzy tylko się pytają, kiedy koniec, kiedy, czy w ogóle mi się to nie podoba, albo inni buczą jeszcze, to zobaczymy jedną taką zależność, że ci, którzy idą na maksa za Bogiem, są odważni, mają się dobrze w życiu, bez różnicy na okoliczności, nie patrzą na przykład na wojny, na inflację. A ci, którzy są niby takie kozaki, fafarafa, to gdy zobaczymy ich życie tak naprawdę, jeśli w ogóle dopuszczą nas do swojego życia, to zobaczymy, że tam jest śmierć, tam jest pustka, tam jest lęk. Na ulicy jestem fafarafa, jestem kozak. A w domu, kurczę, czy dociągnę do pierwszego? A nie wiem, czy mi się uda, a ta wojna, a ten Putin. No i widzicie. I to mamy tak tutaj na ziemi. A ci ludzie, którzy idą na maksa za Bogiem, którzy poświęcili swoje życie, którzy uznali Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, oni się nie boją śmierci. I ja dzisiaj się nie boję śmierci, moi przyjaciele, którzy tutaj są, nie boimy się śmierci. Ale nie, nie dlatego, że robimy jakieś dobre rzeczy, ale dlatego, że przyjęliśmy Jezusa.
I tylko dlatego, bo po ludzku każdy z nas, kochani, zasłużył na śmierć. Karą za grzech jest śmierć. Jeden grzech, nie dwadzieścia grzechów. Jeden grzech, jeden grzech równa się śmierć. Ale my przyjęliśmy tą niezasłużoną Bożą przychylność do nas i jesteśmy pewni zbawienia. Za darmo, za darmo. Nie przez zasługiwanie, lecz za darmo. I ty dzisiaj możesz być pewny zbawienia. Ja kiedyś chodziłem do kościoła katolickiego, bo zostałem wychowany w rodzinie katolickiej. Robiłem sakramenty, komunia, spowiedź i tak dalej, i tak dalej. Bierzmowanie. Jak pamiętacie swoje bierzmowanie, to pamiętacie, że trzeba chodzić tam do kościoła, robić kilkadziesiąt chyba różańców, z tego co pamiętam. Codziennie być. I potem, już jak tak zasłużyłeś sobie, no to podobno coś tam wstępuje na ciebie. No widzisz, ale pewnie podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent z was miało bierzmowanie. Tylko co po tym bierzmowaniu w twoim życiu się stało? Co się odmieniło? Coś zaskoczyło? Coś odskoczyło? Czy raczej ty odskoczyłeś od chodzenia do kościoła? I taka jest religia. Taka jest właśnie religia. Robisz coś, robisz. Zasługujesz, zasługujesz. Chodzisz do tego kościoła. Rypiesz te różańczyki. I później przychodzisz. Jest taki moment rozliczenia, można powiedzieć. I widzisz, że to nic ci w życiu nie dało. I tak naprawdę zabra- za- zabrało ci twój cenny czas. No widzisz. I później ludzie odchodzą od kościoła. Od religii. Bo tak naprawdę to, co nam wmówiono, że ko- Kościół to budynek, to to nie jest Kościół. Kościół to każdy człowiek, który uznał Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I później ludzie się obrażają na tego Boga, no bo wychodzili już te swoje wszystkie różańczyki, odbębnili wszystkie sakramenty i nie ma w ich życiu Boga. Nie ma realności Boga. Nie ma życia z Bogiem. Nie ma relacji z Bogiem. I widzisz, taka jest religia. A Bóg mówi, uznaj Jezusa, mojego Syna, jako ofiarę wystarczającą za swoje grzechy. Wtedy On wejdzie w ciebie. Duch Święty wejdzie w ciebie, rozumiesz? Bóg w ciebie wejdzie i będziesz miał z Nim relację do końca życia, cokolwiek byś nie zrobił, będziesz miał z Bogiem relację. Bóg zamieszka w tobie. To jest nowe narodzenie. To jest nowe narodzenie.
A różańczyk, Eucharystia czy jeszcze coś tam, nic do tego nie doda. Póki ty nie zadecydujesz, aby uznać Jezusa, Jego poglądy jako swoje, wyrzec się swojego życia, tego bagna, w którym żyjesz, to na nic są różańczyki, na nic są dobre uczynki. Nigdzie Bóg nie powiedział, abyś robił dobre uczynki, to może się usprawiedliwisz przed Nim. U Boga nie ma tabelek, zły, dobry uczynek. Bóg tego nie liczy. Bóg patrzy tylko i wyłącznie na jedno. Czy przyjąłeś ofiarę Jego Syna, Jezusa, jako ostateczną i wystarczającą? Ja uznałem i gdybym w tej sekundzie umarł, idę prosto do nieba. Nie dlatego, że byłem lub jestem dobry, ale dlatego, że uwierzyłem. I tego, kochani, życzę wam, abyście swoją wiarę ulokowali w dobrą sprawę. Bo każdy z nas ma wiarę. Tylko jeden wierzy w Boga, a inny wierzy Bogu. I to jest ta różnica. Kochani, mądrych decyzji, wszystkiego dobrego.